Dobrze, to dzień dobry.
Dzień dobry!
Witamy was serdecznie w kolejnym quizie. Wy już wiecie, jaki jest temat. Dymitr poniekąd też wie.
Ale poniekąd.
Ale poniekąd, bo robimy dzisiaj quiz z takiego znanego portalu,
Polegu.
tak, z pudelka.
No to jest mój ulubiony, mój ulubiony.
<laughs> Różowe okulary. I teraz kwestia jest taka, że quiz polega na tym, że widzimy zdjęcia znanych osób, ale kiedy byli mali.
Włączam się jako agresywny, więc dużo łapek w górę.
Bardzo prosimy. Będzie nam bardzo miło.
Tak.
I te komentarze piszcie, że Dymitr mógłby się odpalić, czy coś takiego bardziej.
Ale dzisiaj nie jestem czerwony.
Dobra.
No to nie, to dzisiaj jestem ten lightowy. <laughs>
Dobra. Zaczynamy?
Tak!
Pierwsza osoba.
Pierwsza osoba. Bawcie się razem z nami.
To jest zdjęcie z wężem? Ale typ miał węża.
Ale ja wiem, kto to jest.
No to proszę, jak wiesz, to sobie to klikasz.
Kurna.
A jak nie, to jest minus.
Ja wiem, kto to jest.
No to...
To minus.
Wiem i to jest Monika Brodka.
Tak, to jest Monika.
To niemożliwe, że to...
To, po rysach twarzy starej widać, że to jest Monika Brodka.
Ja bym bardziej powiedział, że po historii twojego wyszukiwania, ale dobrze.
Dobra, lecimy dalej. Zawsze jak będę wygrywał, to będzie posądzenie, że...
A cóż to za młoda dam? Przecież to jest niemożliwe, te dzieci są zbyt małe.
To jest bardzo ciężkie.
To jakby nastolatki, no to rozumiem, ale
Trudne to jest.
Dlatego może imiona na początku.
stąd to może być każdy. To może być Beata Kempa i Donald...
No to błąd.
Donald nie.
Punkt dla Łukasza. No bo to nie jest ani Kempa, ani...
<laughs> Ani Donald!
2-0, <laughs> idziemy dalej.
Ale ja nie kliknąłem!
No to ale nie musiałeś.
No jak? Żeby odpowiedzieć, trzeba kliknąć. Jak beczka u Strasburgera.
Ale zobaczcie, jak się
Nie, jest stary Dymitr, jest
Nie.
już się kurna odpalił.
stary Dymitr i wszyscy się cieszymy.
Jedyne, co to można zobaczyć, to to, że ma lekko zadarty nos. I koniec znaków szczególnych.
Czy to jest chłopczyk, czy to jest dziewczynka?
Nie no, dziewczynka.
Dziewczynka.
To jest dziewczynka. Dobra, daj jakieś takie podpowiedzi.
Imiona.
No.
No.
Joanna, Agnieszka, Małgorzata.
Joanna.
Kurna. Jeżeli to jest Rozenek, Małgorzata?
Małgorzata Rozenek.
No dobrze.
I zaraz będzie, że cheatuje albo oszukuje.
O, to już takie zdjęcie, gdzie właśnie można powoli rozpoznać. Gdzieś. Kurwa, mam taki durny traf, ale...
No, poczekaj.
No poczekam, poczekam, bo mam taki skrajnie...
Może ta twoja technika, że zamykasz oczy i później otwierasz.
Maciej.
Nie mów na głos nazwiska. Do wypikowania.
Nie, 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 ale ja myślę, że no mogą być podpowiedzi.
Dobra, podpowiedzi. Dawaj, podpowiedzi.
Maciej albo Maciej, albo Krzysztof.
Maciej, Maciej albo Krzysztof?
Albo inaczej, Maciej K, Maciej D, albo Krzysztof I.
Kurna, zaryzykuję. To jest Kurzajewski.
Dowbor.
Dowbor. Panie Macieju... To jest Maciej?
Maciej.
Bardzo mocno się pan zmienił. Poznałbyś go?
No właśnie nie.
O Jezus Maria.
A tutaj jest taki podpowiedź w tym.
No.
No.
Gen modelki miała w sobie od zawsze.
Gen modelki.
Mhm.
No to to jest tam. Ta, co tak słabo mówi w języku polskim. Jak ona ma? Krupa?
Joanna Koroniewska.
Kurna, mam zero.
Dobra taktyka. Ja sobie siedzę, że nie odezwałem.
No.
To jest mega łatwe.
To jest bardzo. To ja bym, to może być każdy. Jeszcze czarno-białe, więc dobrze, że to nie jest kurde jakiś...
Ale wiesz, co jest najlepsze, że na pudelku ludzie to rozwiązują i to jest normalnie jako test na pudelku.
No, taka podpowiedź to jest napisane pytanie z kategorii ultra hard.
No, no, no. Nie no, no i co, no i co my mamy tutaj powiedzieć? Mały człowiek.
No pulpaśny.
No dobra, no to polecimy z imionami, co?
Ale tu jakieś nowe zdjęcie, bo ma pieluchę, więc to nie jest jakaś osoba z mojego rocznika. U mnie były tetry. To mi tata do dzisiaj mi wypomina.
A może...
Tetrapak?
Tata mi do dzisiaj wypomina, że gówno twoje w tetrze prałem.
Albo miała punkty w Peweksie.
Proszę?
Albo z Peweksu jakiś to robione właśnie.
No dobra, dawaj podpowiedzi.
Antoni, Kuba, Anna.
To jeszcze może być chłopczyk albo dziewczynka?
No, ultra hard.
Antoni, Kuba, Anna.
Pewnie jest kurna.
Ty musisz bardziej ryzykownie.
No dawaj, bo jest 0-0.
Niech się odpali, no niech się odpali on.
Ale co ja mam zaryzykować, jak tutaj nie wiem. Antoni Pawlicki.
No serio, tak mówisz?
No jak jest Antoni, no to jednego, którego znam.
Dobra.
A to jest ten młody aktor, Antoni.
A to jest Anna Mucha.
Ania Mucha.
Nie przypomina siebie.
No i... No dobra, idziemy dalej. -1 masz.
No.
No to nie, no jak? To przecież się nie da odgadnąć, no.
Ty, ale to nie jesteś ty?
To jestem ja, ten, no, tak.
W tym, to ty jesteś!
Już taki no od rana byłem. <laughs> Nic się nie zmieniło.
No.
No nie, no bez podpowiedzi się nie da. To za trudne.
Tę królową parkietu trudno pomylić.
Ale rzeczywiście...
Ida? Ta Ida Nowakowska?
Odpowiadasz?
Tak.
Nie, bo nawet takiej nie ma.
A, co dupa.
No.
To jest Julia Wieniawa. Można było zobaczyć, że jest dosyć nowe zdjęcie w kolorze.
Tak, no to ja trochę chciałem.
Jak w miarę nowe zdjęcie.
No bo jest w kolorze.
W kolorze i te nawet takie stylowe są, jak na dzieci, to jeszcze teraz by przeszły.
A podpowiedź do tego mogę.
To jest Kukulska.
Tak.
Wiem, bo moi rodzice kiedyś puszczali mi płytę Kukulskiej.
Ale ona to jest ta na górze, czy to na dole?
Nie, no ta na dole.
Aha.
Tak.
A ta tu z tymi zębami?
No.
Z tą taką delikatną diastemą jak Karolak?
Mhm.
Nie, to ta na dole.
No nie, no rozumiem, rozumiem.
Mam zero. Dobra, teraz się skupiam.
Nie, no czegoś takiego to jeszcze nie grałem.
No, widzisz? Jeszcze przegrasz i powiesz, że głupie.
Dymitr chce, żeby to był zapasowy.
<laughs>
Podpowiedź, co to za mała smakoszka?
Nie, to...
Magda Gessler.
Tak.
Tak wyglądała Magda Gessler?
Znaczy mnie bardziej <laughs> skusiło, co to za mała smakoszka. I włosy blond. A tu jeszcze bez tego?
Nie, ona nie ma doczepów, ona takie ma.
A czemu ty powiedziałeś doczepy?
No to tak powiedziałeś.
To ty tak powiedziałeś.
Ja bez docze... I nie skończyłem.
Aha.
Ale co chciałem, ona była z tym aktorem z...
Panowie. Ja nie mówię takich rzeczy.
co papieża grał.
Z Johnem Voightem?
Adamczykiem.
Z Adamczykiem.
Jezu, nabrałem się też.
<laughs> Dobra. No ja pierdolę.
O tej młodej damie usłyszał cały świat.
No po takich...
O tej młodej damie usłyszał cały świat.
Usłyszę... No to ja mam taki... Jakbyś dał...
To nie ja układałem jak coś, bo zaraz będzie.
Dobrze, ale jakbyś dał imiona, to po tej podpowiedzi można byłoby cokolwiek...
No nie, nie mogę dać imiona, bo będziesz wiedział od razu.
Mam rakietę jej.
Nie.
Iga Świątek?
Nie, nie, nie.
Nie, to może być Izabela Skorupko.
Ania Rubik.
A też mogło być!
Kurde no!
Rzeczywiście! Ja szukałem osoby, która jest znana na...
Ale
Ale nie, no to Iga Świątek to za...
jakby to była Świątek, to by było dosyć nowe zdjęcie.
No, to...
No tak cwany, co się zamieńmy, kurna.
Nie, ja nie jestem cwany. Ja przepraszam, ja się nie odzywam.
Nie, ja mam takie same myśli.
Tak?
Tak, no bo to jest stare zdjęcie. To widać, że to jest starsza pani.
To Maciej ci zaraz, kurna, twoje zrobi na stare.
Ile jest? Bo nie wiem, czy mam się bić jeszcze i się denerwować, czy sobie siedzieć spokojnie.
Co to za poważna...
Gabriela, Joanna, Danuta.
Gabriela Joanna Danuta.
Mhm.
Kurna, skądś kojarzę tą twarz.
No ja też skądś kojarzę i takie oczy.
Tak, ale tu...
A to w sumie podobna.
Tak myślę, że...
O Jezus,
Ja przeczytajsz.
Gabriela, Joanna, Danuta.
Ja nie znam chyba nazwiska.
To może być seryjny.
Gabriela Joanna Danuta.
Powiedz mi, to nie jest... Ale to telewizja?
No tak, tak.
No Gabrieli nie znam.
Boże, ja wiem.
Ja mam wrażenie, że ona prowadzi wiadomości w TVP.
Jezus. Nie, nie, nie.
Nie?
Ja wiem, mi się wydaje, że to jest... Tylko co, jak ona się nazywa? Nazwisko na K.
Przeczytaj te nazwiska.
Tak?
Nie, no nie czytaj jak to nazwiska.
No, jest takie, jest.
Nazwisko na K. Jest nazwisko na K, bo ja wiem, kto to jest, tylko nie wiem, jak ma na nazwisko.
No to.
To jest...
No w zimie się to uprawia.
Widzimy się to uprawia?
No.
Ja... Boże, no jak ona się nazywa?
Tak się ciągnie sanki. Już więcej nie mówię, bo mnie zabiją.
<laughs>
Jak się ciągnie sam.
Joanna Kulik.
Gabriela Muskała. Ale było coś takiego jak Joanna Kulik. Joanna Kulik? Kim jest Joanna Kulik?
Też ja nie wiem.
Aktorką.
Tak?
Aktorką.
Myślałem, że...
A wiesz, że Gabriela Muskała to był mój pierwszy traf?
Serio?
Tak.
To co, możemy to cofnąć?
Ale nie jesteś w stanie tego udowodnić, bo każdy jest tak w stanie powiedzieć.
Ale jak żeś mi... No, ale ja dla siebie to mam. Ale o Muskali w ogóle myślałem, tylko że tej żeś mnie zbił.
O ja pierdyle, ale to jest trudne.
Tu mamy niezłą psotnicę.
Niezła psotnica.
No.
Dominika, Blanka, Agnieszka. Wszystkie nazwiska.
No wiesz. Psotnicą jest tylko jedna pani z tego otoczenia, jest to Blanka Lipińska.
Brawo!
No to brawa się nie należą.
Czytałeś książkę, rozumiem.
Bardzo. Podziwiam twórczość. Szczególnie z Sopotu. O.
Ta po prawej?
Nie, no ta po lewej.
<laughs>
Ale ja kojarzę twarz.
Może Dymitr.
<laughs> Co?
To jest piosenkarka.
Nie wiem, no bo tu nie mam odpowiedzi. Ja dopiero kliknę.
Ale to jest znana, znana twarz.
Ale ona jest piosenkarką.
Paulina K, Ida N albo Ewa D.
Paulina K. I jak tam dalej masz?
Boże, to brzmi, jak one by były jakimiś przestępcami.
Taki czarny pasek dawaj na montażu.
Tak.
<laughs> Paulina K?
No. Ida N albo Ewa D.
Ida Nowakowska.
No może być ona, bo to z tych to pasuje.
Paulina Krupińska.
A, to modelka.
Modelka?
Modelka. No ona prowadzi pytanie z Karpiel Boso, no.
Drugie słyszę. Drugie słyszę.
Jak nie wiesz, która to jest Krupińska?
Ja też nie.
No Boże.
Nie. Kurna? Powiem ci, że nie.
Jeszcze? Bardziej?
Nie, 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 nie.
Nie.
Cóż to za królowa placu zabaw? Nie no, te podpowiedzi są super.
No bo to jest pudelka, tam wysokich lotów nie ma. Nie oczekuj tego. Ale ja myślę, że to jest... Pomyślę z tobą. Otylia? Nie przypomina ci Otylii Jędrzejczak trochę?
Wiesz co, tutaj to może być...
Słuchajcie. Tamara A, Magdalena R albo Aneta Z.
No to może być Rozenek.
Nie ma Małgorzaty.
Magdalena. A Małgorzata. Kuźwa mać, jaki facepalm. Proszę was, nie odejmujcie mi tych punktów. Jeszcze raz.
Ty za szybko mówisz.
No bo ja tak szybko myślę.
No właśnie, tak średnio.
Dobra, druga próba.
No, nie, no to ja wiem, kto to jest.
Tamara A.
To jest zając. Po oczach tak widać. Ale to zając.
Ty jesteś naprawdę Dymitr.
Nie jestem, bo ja tylko tam, gdzie jestem pewien, to mówię, a tak to nie wiem.
No ale to nie wiem, jak można.
No nie, no po oczach widać. Tu widać.
Grałeś w quiz.
Ewentualnie Rozenek. Ale nie wiem.
Raz, dwa razy.
Raz, raz, twoja matka.
Idźmy dalej.
A to tak? Oj, to, no, z takim zdjęciem można trochę pogłówkować, bo to...
Tak, tylko że tutaj jest opis do tego, tego nie zgadniecie.
No dobrze, ale to jest już w miarę.
Głupie te quizy pudelek robisz, kurna, powiem ci, wiesz? Wcale mi się nie podobają. Oczywiście nie mogliśmy wcześniej tego sprawdzić, bo nie byłoby fanu, ale...
Podpowiedź.
No.
Małgorzata, Małgorzata albo Weronika.
Kurna, tylko po piegach. Weronika Rosati.
Nie, nie ma takiej nawet, wiesz?
A wiem, no to dobry traf
No.
O, nie zgadniecie.
byłby, no.
Małgorzata Godlewska.
Godlewska?
To jest chyba ta, co śpiewa takie świąteczne piosenki strasznie, tak?
O kurwa.
O, nie no, proszę cię.
To już na grubo wjechali chłopaki, widzę.
To już... A ty nie widzisz prawidłowych odpowiedzi?
A co ty... Nie, dopiero jak kliknę.
Okej.
A co, ty nie znasz Godlewskich?
Nie no, znasz siostry Godlewskie.
Lubisz dobrą muzykę, a nie znasz sióstr Godlewskich, no.
Musisz to znać, wszyscy to znali.
Jak lubisz dobrą muzykę, to na pewno.
Bierzcie po połowie.
Wszyscy znali.
Bierzcie po połowie.
Piszcie, czy wierzycie, że Dymitr nie zna Godlewskiej.
O.
Na bank zna.
Znam. O? Coś...
Tu bez podpowiedzi.
Nazwisko zaczyna się na N?
O, to jest super podpowiedź. Ta instagramowa wyjadaczka to...
Ma fashion.
Brawo!
Kurde.
Po oczach. A wiesz dlaczego wiem? Bo interesuję się jej byłym partnerem, bo ja lubię rap. Sebastian Fabijański, nie?
No, to jest dobry, mocny,
A
Znany raper.
tak, to jest mocny rap.
ja chciałem powiedzieć, wiesz kto? Nykiel.
Mocny raper.
Nykiel chciałem powiedzieć.
No to też w miarę.
Też podobna do
Tak.
Uwaga, teraz leci najtrudniejsze.
Nykiel, nie?
Dawaj.
No.
Bądźcie przyszykowani, bo tu będzie od razu...
No.
No to najtrudniejszy i mam od razu trzymać?
No to jest, wiesz, wow.
Aha, wow.
Czy to jest ostatnie już?
Tak.
Ostatnie. Kurde.
A wiesz co to jest?
Poczekaj, poczekaj.
<laughs> Kurde!
Bo bym sobie przypomniał, to jest ta.
Ja wiem dokładnie, od razu.
Ale nie mów, ja wiem, kto to jest.
Ja ci powiem, Maciuś.
No nie. Mhm.
To jest... Boże, mam ją...
Bliska przyjaciółka.
Cicho, nie, bo to już będzie wiedział.
Tu już mam ją przed...
Nie, czekaj, zobaczymy.
Ja znam tą osobę.
No, ale kurde.
To jest Chodakowska.
Brawo.
No.
Mówiłem, że znam, a wy nie wierzycie.
No.
<laughs>
Dla kogo punkt?
No ja odpowiedziałem, czyli dla mnie.
Ja odpowiedziałem 20 godzin wcześniej.
Nie, to było takie... Niektóre były fajne, ale niektóre były...
To bardzo ciężkie, no.
No nie, no z tym dzieckiem tam...
Ja w ogóle mam propozycję taką.
To na przyszłość lepiej, żebym ja wybierał te zdjęcia.
Bezsensowne. A ty nie pracujesz w pudelku?
Widzowie.
Ja jestem lektorem pudelka.
Oni sobie gadają. Widzowie, zróbmy tak, żebyście wy sugerowali tematy tych quizów, bo powiem wam, że ani mi, ani Maćkowi nie wychodzi.
Stąd program.
Także liczymy na waszą kreatywność. Piszcie w komentarzach, jakie quizy.
Ale czemu nie? Jakim Maćkowi? Przecież ja tylko siedzę tu.
No, ale ty czytasz, nie? Jesteś głównym lektorem tutaj.
Ja ogólnie uważam, że to jest wszystko twoja wina.
No ja wiem.
Maciek, znowu przegrałem przez ciebie.
Nie, raz wygrałeś.
Raz, ale to było ustawiane.
No.
No teraz też.
Musimy ci, Dymitr, o tym powiedzieć.
<laughs>
Serio.
Którym?
Z logami.
To było ustawione.
To było ustawione. Chcieliśmy zobaczyć
Nie.
Na serio, chcieliśmy sprawdzić twoją reakcję.
twoją reakcję.
Na pewno nie.
No.
No mówię ci, serio. Pod Bogiem.
Na subskrybentów.
To nie, kłamałem.
<laughs>
<laughs> Ale chciałem zobaczyć tą reakcję!
Nie, już mnie zagotowało trochę.
<laughs> Dobra, kończąc puentę, w cholerę to jest trudne i dziwne takie quizy.
<laughs> Nie no.
Nie podoba nam się pudelek. Passe. Piszcie wy w komentarzach, jakie quizy chcielibyśmy, żebyśmy zrobili. Może test na inteligencję? Mensy?
To już było przecież.
Już był.
To już było.
Ale taki...
Zagadkę 40 minut rozwiązywaliście.
No. To lepiej podarować to sobie, bo time się liczy.
Piszcie w komentarzach. Dziękujemy za dzisiaj. Dziękujemy za dzisiaj.
Dziękujemy serdecznie. Fajnie, że znowu mogłem być sobą.
Tak. Do następnego.
Cześć!
Pa, pa!
No ale to nie oszukujcie. Nie. <laughs>